Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, widzowie, rozpoczniemy sobie od piekielnego kościoła, ponieważ Vexi próbował go ubić solo. Nie wiem, który Vexi ma level, ale zaraz to zobaczymy. I z kościołem padł, także idę mu na pomoc oczywiście, widzowie. Bohater, nowy bohater Marvela w Margonem, zapraszam serdecznie. Także witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale i widzowie, muszę na samym początku wam powiedzieć, że osoby, które były wczoraj na streamie do samego końca, to szczęściarze, ponieważ wczoraj przebiliśmy mój osobisty rekord kanału, rekord streama, ponieważ wczoraj na streamie spadły, widzowie, 3 legendy. To nie jest żart, wczoraj na streamie spadły 3 legendy. Może to, że pobiliśmy rekord, nie jest do końca prawdą, bo nie pamiętam, kurczę pieczone, ale kiedyś na pewno na streamie dropnąłem 2 legendy, a wydaje mi się, że chyba nawet i 3, więc raczej wyrównaliśmy rekord, a nie pobiliśmy. Ale wczoraj naprawdę, naprawdę, naprawdę był dzień, który oddawał po prostu takie dropy, widzowie, że warto, warto, warto było wczoraj na streamku siedzieć, bo były 3 różne reakcje, które na pewno zobaczycie już niedługo na kanale, także oczywiście subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, wbijajcie na Instagrama Beścior oraz zapraszam na streamki około godziny 20:30, bardzo często się pojawiają, także warto wbić na kanał i tak jak to czasami mówię, podrobić legendy razem ze mną. No i wczoraj to się trzykrotnie spełniło, widzowie, 3 legendy na streamku. Teraz przechodzimy do E2 i jako pierwszą ubijemy sobie, albo nie ubijemy, ale mam nadzieję, że ubijemy, Mortena, moim 83 wojownikiem. O, Mulcher ma jest znaleziony, także od razu piszemy do Wojtka. Idę tak szybko jak mogę. Wojtuś, mam nadzieję, że na mnie poczeka. Ubijemy sobie tego Mortena, oczywiście zacznijmy od obstawy, no bo ta obstawa, kurczę pieczone, warto by było, jakby już mnie nie ciosała. Wczoraj na streamku tego Mortena udało się ubić, także mam nadzieję, że teraz również wstydu na odcinku nie zrobi. Jest jednak ta obstawa, a mimo to tego Mortena można zbijać na spokojnie właśnie do 30%, do 20%, do 10%, w zależności jak będziemy mieli też oczywiście farta z naszymi bonusami typu dotyk, inne bonusy, które mogą nam ewentualnie pomóc w takiej walce. No tutaj niestety nam nie pomogły, ale spokojnie, 19% to i tak jest, przepraszam, 13% to i tak jest bardzo dobry wynik. Przelogowujemy się na Best Matthew i lecimy od razu na Mulcher w zachodniej rubieży. I dochodzę już na miejsce kolejnego herosa w tym odcinku, drugiego herosa w tym odcinku, jakim jest oczywiście Mullerma. Nauczyłem się mówić Mullerma, także mam nadzieję, że jesteście dumni. Pamiętajcie oczywiście, że jeżeli taki odcinek wam się spodoba, albo ogólnie podobają wam się moje odcinki na kanale, to zostawcie łapkę w górę, to będzie dla mnie sygnał, żeby takich odcinków nagrywać więcej, albo po prostu, żeby nie zmieniać formy, bo taka wam jak najbardziej odpowiada. Bijemy Mulcher i z Mulcher mamy runki, z Mulcher mamy również tarczę, z Mulcher mamy to, z Mulcher mamy tamto. Bierzemy sobie oczywiście tylko runki dla Mefia kochanego. Mam nadzieję, że je złapiemy, bo będzie miał już ich ponad 3000. A nie, czekaj, bo to chyba 175 daje. Ty, to będzie miał ich, no, ponad 3000, tak dobrze mówiłem. <laughs> Czy złapiemy te runki? Oczywiście, że tych runek nie łapiemy, ponieważ runki otrzymał, a właściwie otrzymała ciocia Boomer. I miałem ogólnie teraz zacząć bić E2, ale Wojtek poszedł w prawo, poszedł na ruiny Tasdahil i znalazł Wiwkę, także oczywiście na tą Wiwkę idziemy przed E2, no bo wiadomo, heros zawsze jest ważniejszy na odcinku aniżeli E2, ale tych E2 w tym odcinku na pewno nie zabraknie, także jeżeli ktoś lubi oglądać E2, to na pewno w tym odcinku je, byku, zobaczysz, z jakimi dropami Nie wiem, mam nadzieję, że z jak najlepszymi, ale nic nie obiecuję. I bijemy Vivianę Nandin, widzowie, już nikt więcej na nią idzie. 7 osób w grupie, póki co tylko, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć osób w grupie. A, no dobra, no nieważne, widzowie. Aha, czy ktoś ma ucieczkę, jest pytanie, no właśnie, czyli tutaj chyba misklikiem, misklikiem <laughs> została zaatakowana przez Wojtka Viviana Nandin. Czy ja mam ucieczkę? No niestety ucieczki tutaj nie mam, kurczę pieczone. <laughs> Wojtek tutaj napisał, ej, bijemy jak coś. Wiem, <laughs> widzę Wojtuś, widzę, że to było przypadkiem, obserwuję, ale kurczę pieczone ucieczki nie mam. Także ja niestety nie uratuję naszej drużyny, a właściwie osoby, która miała jeszcze przyjść do tej grupy. Herko i dwa unikaty z Wiwki, także nic, nic, nic ciekawego. I ubijemy sobie jeszcze oczywiście Elity 2 na samym początku Nieumarły Krzyżowiec, na którym już troszkę stoi i może niedługo pokusi się o rzucenie nam czegoś naprawdę fajnego. Echa! Niestety poskramiacza hydr nie ma, ale jest, widzowie, Neferkar Set, którego sobie nie omieszkam ubić, ponieważ wykupiony jest dopiero od 1 grudnia, a jest 30 dzień listopada obecnie. Niestety z niego same zwyklaczki i idziemy szukać herosów. I witam na kolejnym herosie w dzisiejszym odcinku, którym jest oczywiście święty Braciszek, widzowie, już jest na niego przywo i ogólnie dzisiaj Wojtek króluje w tym odcinku pod względem szukania herosów, ponieważ oprócz Kostka to wszyscy herosi znalezieni do tej pory, czyli Mulcher, Viva i Święty Braciszek, zostali znalezieni przez Wojtka. Także Wojtuś, naucz mnie szukać herosów, albo jak dobrze ci tak to idzie, to rób i wtedy mnie przyzywaj, a ja będę przychodził i kradł legendy. To jest też dobra opcja. I bijemy Braciszka, widzowie, 8 osób w grupie i znowu, kurde, spadają runy. Nie wiem, co dzisiaj się dzieje na dzisiejszym odcinku, co dzisiaj się dzieje na dzisiejszym odcinku, co się dzieje na dzisiejszym odcinku, ale kolejny raz runy, więc kolejna szansa na ich złapanie, widzowie. Czy tym razem się uda? Oczywiście, że mi się nie udało. Will otrzymał smocza runa. Relogamy oczywiście na naszego tropiciela i bijemy nieumarłego krzyżowca, który niestety, no ale ładnie, trzy pierki takie same oddał. Bardzo się z tego cieszymy oczywiście. Na tyle mocno, że przelogowujemy się na mojego maga i bijemy poskramiacza hydr, po to, aby następnie przelogować się na mojego łowcę i ubić sobie grobowiec <laughs> Seta jeden. Neferkara Seta oczywiście, widzowie. Tutaj przyszedł ktoś na hydra, ale zobaczył, że ja jestem i uciekł, ale raczej nie w popłochu przed moim super dowalonym EQ, tylko raczej z tego po prostu, że jest dobrym ziomeczkiem, widzi, a ktoś stoi, to nie będę mu przeszkadzał. Przelogowujemy się jeszcze oczywiście na mojego łowcę, ubijemy sobie Seta i lecę szukać herosów, bo przewodnik ma maksymalny czas respu za jakieś 10-15 minut. Karma można szukać, Mrocznego Patryka można szukać, także trzeba to, widzowie, wykorzystać. Także bijemy Seta i lecimy od razu szukać herosków. Widzowie, w tym odcinku mówiłem, że Wojtek króluje pod względem szukania herosów i kurna podtrzymuję swoje zdanie, ponieważ idę na kolejnego herosa znalezionego przez Wojtka. Niestety moim 104-4, bo Best Matthew nie ma nawet jednej miotły do Tristan i raczej tym 104-4 mnie tu nie przyjmą. A może chociaż szansa, no jest kurczę pieczony nikła, więc zaraz spytam, co to Duo, kurczę, pieczone, co się dzisiaj dzieje na tym odcinku? I bijemy Atkę, 4 osoby w grupie, także kolejny heros na tym odcinku, 3 razy zbroję tym razem i tą heroiczną sobie możemy wziąć, bo on nam może się delikatnie przydać. Unikatowo oczywiście odrzucamy, ale heroiczną bierzemy oczywiście na koniecznie, potrzebuję, czy ją dostaniemy? Chyba tak, bo tu nawet nie było chyba żadnego maga oprócz niej, a jednak szybki boomer dostał tą szatę. Nie wiem jakim cudem. Co ja tak kicham dzisiaj, kurczę pieczone? Mam nadzieję, że się nie przeziębiłem i mam nadzieję, że to kichanie to jest zwiastun legendy z poskramiacza Hydry. Na pewno tak jest, także dajemy auto i przelogowujemy się jeszcze, a właśnie, na kleściora mojego, bo on stoi na secie, a ja chyba o tym secie zapominam, żeby go klepać, a set i budki i mój łowca to naprawdę by było bardzo dobre połączenie. Set stoi, także sobie go oczywiście atakujemy na szybkiej, z niego niestety tylko zwykły pierścień i logamy jeszcze na mojego zastępcę, dokładnie na Matthew Z, na nieumarłego krzyżowca. Klepiemy sobie go i lecę szukać tego przewodnika, albo najpierw poszukam Opka, bo Opka w ogóle nie ma w minutniku, a przewodnik już ma do maksymalnego czasu respu 26 sekund dokładnie w tym momencie, także tych dwóch herosów na pewno, na pewno, na pewno trzeba będzie dzisiaj poszukać na filmie. I bijemy jeszcze raz dwójki widzowie, bo przeszukałem Opka i niestety go nie ma. Teraz zacząłem szukać już złego przewodnika, to dopiero przeszukałem Andarum, także jeszcze sporo mapek przede mną. Przelogowujemy się jeszcze na mojego maga i następnie na Matthew, aby ubić sobie nieumarłego krzyżowca, ale póki co poskramiacz hydry w dzikim zagajniku. Czy to 5 sekund zacznie lecieć, czy tak nie za bardzo? Proszę mi tutaj obniżyć czas oczekiwania, bo nie wytrzymię zaraz. Proszę mi obniżyć czas oczekiwania, bo się zdenerwuję zaraz. Halo? Widzisz mnie? No nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę tego czytać, nie mogę tego czytać. 12:30 odbędzie się przerwa techniczna związana z aktualizacją silnika gry. Znowu! Ostatnio czekałem godzinę i chyba 10 minut, tak dobrze pamiętam, żeby oni wprowadzili jakieś tam denne zmiany. Teraz, jak znowu będę musiał czekać godzinę, no to chyba kogoś tutaj boli główka. Siema, już jesteśmy po aktualizacji i jeżeli chcieliście kiedykolwiek tańczyć jak Michael Jackson, to możecie teraz to zrobić w Margonem, ponieważ chodzicie sobie po mapkach i patrzcie, moonwalk tak zwany. Wiecie o co chodzi, fajnie, fajnie to wszystko wygląda. Dlaczego, Beścior, nie możesz tam przejść? Co cię blokuje? No też jestem ciekawy. No na przykład to, że jak klikniemy F5, to dopiero się ładują mapy i dopiero się pojawiają potworki na nich, te, które są czasami ukryte. Także pozdrawiam serdecznie. Dzisiejsza aktualizacja, jeżeli byście mieli jakiekolwiek pytania, nie wniosła żadnych nowości do gry na zasadzie... O właśnie, patrzcie, tutaj też mi już coś cofnęło. O, tu już mnie znowu coś cofnęło i mówicie: Beścior, co cię tak cofa? Moonwalk? Do you like Michael Jackson? Yes, I like him. F5 i czemu mnie tak tu cofa? A, no bo jest na przykład org walk i możecie klikać sobie, przechodzić mapę i klikać sobie po kilka razy i tak będą poukrywane niektóre potworki. Mam nadzieję, że to tylko takie chwilowe i za chwilkę wszystko wróci do normy, no bo na razie, o właśnie, no i moonwalk kolejny!
Do you like Michael Jackson? Yes, I like Michael Jackson. Klikamy F5. A witam serdecznie, witam serdecznie. Jak też macie takie problemy, widzowie, u siebie na serwerze, to napiszcie mi w komentarzu. Napiszcie mi w komentarzu, bo jestem ciekawy, czy to tylko u mnie, czy ogólnie się tak coś dzieje. A co do zmian, to zostały jakieś tam poprawki w rzemiośle wprowadzone, to, że itemy są układane chyba zgodnie z rangą i tak dalej, i tak dalej, także w sumie nic ciekawego. Czekamy na grupę i bijemy za chwilkę złego przewodnika. Nie, no nie mogę wytrzymać, widzowie. Vexir przyszedł, dodał mnie do grupy, bo szedł za nim Wojtuś, Wojtuś za nim szedł, a on dodał mnie do grupy, podszedł do przewodnika na moim herosie i zaatakował i napisał bosy myszło. A to Wojtuś tutaj normalnie. Czekajcie, czy ja mam ucieczkę jakąś? Nie mam ucieczki. Nie no byku, co żeś ty zrobił najlepszego? Wojtka zawołałem jeszcze na Messengerze. Wojtek szedł z jakimś innym ziomeczkiem, a ten podchodzi, bo się boi SM. No nie, no dobra. <laughs> Ja, co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? No dobra, Vexir, no dobre zachowanie, tak jak zostałeś nauczony, jak SM idzie, <laughs> to trzeba atakować, żeby nie wybili, ale <laughs> trzeba Wojtusia nick zapamiętać na zastępcy i na głównym koncie. No dobra, to <laughs> lecimy na kolejnych herosów. Dobra, <laughs> witam na E2, widzowie, na takiej sytuacji jeszcze nie miałem, ale oczywiście do Vexira nie mam tutaj żadnych pretensji, no bo faktycznie było tak mówione, wiadomo, teraz nie ma zajmowania herosów na Stoners, także faktycznie tak powinien się zachować, bardzo dobry ruch Vexir, także do ciebie oczywiście żadnego problemu nie mam, dobrze się zachowałeś, instynktownie, jak młody wilk, tak powinno być. I przelogowujemy się jeszcze na Matthew i ubijemy sobie nieumarłego krzyżowca. Lekkie niedogadanie, bo ja zawołałem cały świat, widzowie, nie zawołałem tylko klanu i Wojtka na PW, tylko cały świat, każdy miał na świecie powiadomienie, jest zły przewodnik, wbijajcie, ludzie szli, a tutaj Vexir tak to tutaj zakończył, że tak powiem, to nasze bicie złego przewodnika, ale oczywiście mógł nie wiedzieć, także na spokojnie, nikt się nie gniewa. Z nieumarłego krzyżowca zwykła mikstura, także ja się gniewam na nieumarłego krzyżowca. I witam na kolejnym herosie, nie wiem czemu, ale ta sytuacja na złym przewodniku mi tak poprawiła humor, bo była z jednej strony taka słodka, z drugiej strony była taka kurwa coś ty zrobił, a z trzeciej strony była taka kurde, ale beka. Dobry humor zawsze wpływa na to, widzowie, że dropy są lepsze i teraz wam to zaprezentuję, ponieważ bijemy złodzieja w trzy osoby i spada z niego piękna skrzyneczka i ja ją biorę, to odrzucam, klikam potwierdź, dostaję skrzynkę, otwieram ją i dostaję z niej legendę. Dobra, jednak nie dostaję, bo Korbax otrzymał skrzynka złodzieja. O, Korbaksik, jak ja się lubię, to normalnie nie da się tego słowami opisać, widzowie. Mamy skrzyneczkę, oczywiście Korbaksik mi oddał i otwieramy ją i mamy piękny, zwykły płaszczyk, także jesteśmy bardzo zadowoleni z takiego rozwiązania sprawy. Idziemy do Nithal, widzowie. Bierzemy sobie te skrzynki heroiczne za złoda i nie tylko heroiczne. O kurcze pieczone, ale tego wyjdzie. Dobra, potwieramy sobie te skrzynki.
Ha. Dobra. To już lepiej. To już dobrze, bo się połączyły. No i to lipa. No i o, mamy jedną pospolitą, jedną unikatową, jedną heroiczną. Pospolitej zwyklak, z unikatowej Unii i z heroicznej hero. Pięknie. Czy będzie legenda? Brakuje mi tylko dwóch legend, albo i aż dwóch legend. O, ładnie, ładnie dało. No to już gorzej. I tutaj... Uuuu, witam, witam, panie kolego. No witam serdecznie. Witam serdecznie, Płaszcz Nocy. Witam ślicznie. I to jest chyba legenda. To jest legenda, której ja chyba nie mam, bo ja mam chyba naszyjnik, jak dobrze pamiętam, ale już sobie otworzymy do końca. A, już dobra, i tak nie ma do otwarcia. Ty! To jest chyba legenda, której ja nie mam. Jocie pierdziulam. To jednej legendy tylko mi ze złota brakuje teraz. Wszystkie itemy mam, tylko jednej legendy mi brakuje. Obym ja nie miał płaszczu. Ja chyba mam naszyjnik, jak dobrze pamiętam. Obym nie miał płaszczu. Nie mam płaszczu, mam dobrze hełm. Czyli naszyjnika brakuje tylko. Tylko albo i aż, widzowie. Naszyjnik. Naszyjnik. Jeden naszyjnik i mamy strój ze złota. Zrobimy sobie mały opening. A może nawet nie taki mały, ponieważ zoba ile tego będzie, ty. Widzowie, czy jesteście gotowi? Are you ready for the... O, Strong jeszcze tutaj do nas przyszedł. Czy będzie skrzynka ze złota? Oczywiście, że tak. Dziękuję ci bardzo, Strong. 18 skrzynek, w tym jedna heroiczna i 7 unikatowych. Napiszcie teraz na czacie, bo to może być materiał na odcinek. Także napiszcie według was, czy spadnie legenda. Otwieramy pierwszą skrzyneczkę. I z pierwszej mamy niestety zwykły strój, ale on nam się połączy w pospolitą skrzynkę, a to od razu to połączmy, od razu to połączmy, widzowie, od razu to połączmy, będzie jedna pospolita więcej, czyli łącznie 10. No i zaczynamy otwierać, oczywiście od O! Ja nie mogę! Ja nie mogę! Ja nie mogę! Ja nie mogę! Płaszcz nocy! Czy tam mocy? Płaszcz nocy! W pierwszej skrzynce! Czy tego mi brakuje? Czy tego mi brakuje teraz, widzowie? Czy to tego mi brakuje? Ja pierdzielę w pierwszej skrzynce i to pospolite, nie licząc ze złota. Płaszcz nocy, czy tego mi brakuje? Proszę, żeby tak. No nie! Mam już płaszcz nocy. Zdublowałem płaszcz nocy. Zdublowałem płaszcz nocy. Nie, no nie mogę wymienić go na nic, nie? Nie da się wymienić płaszcza nocy na nic. Na żadną skrzynkę, nie? Nie, no dobra, idziemy jeszcze raz otwierać. Ej, ale dzisiaj skrzynki oddają, widzowie. Dobra, otwieramy, co? Widzowie. Dobra, gówno. Totalne. Dawaj mi legę. Ale pa, dobra, teraz już chcę legendę i ona nie spadnie, nie? A jak nie chciałem, totalnie nawet nie byłem przygotowany, żeby coś mówić i pierwsza skrzynka i była lega, ty. No nie mogę. Dobra, teraz same gówna spadają. To niezła gra w Margonem. Fajna gra przeglądarkowa, nawet legendy mi nie oddają. O, to fajne dropy. No, dobra. 6 skrzynek jeszcze.
O dobra, fajnie, fajnie. Będą heroiczne do wymiany, będą heroiczne do wymiany. Jeszcze dwie ostatnie unikatowe. Ostatnie dwie unikatowe. Kurde, te unikaty też by mogły się, okej, łapki, także mamy jakiś począteczek do heroicznych skrzynek do wymiany. Mamy lewą, prawą rękawicę. Jedna heroiczna i z niej, kurde, niestety tylko takie gówna. Za wiele chyba z tego nie będziemy mogli wymienić, a jednak troszkę będziemy mogli. Czyli dwie pospolite unikatowe i dwie heroiczne, jak dobrze widzę. Póki co to otwieramy tą zwykłą. Mamy gówno, otwieramy tą. Mamy kolejną pospolitą do złożenia. Z tego mamy unikat. I łapki, okej, o to nam chodziło. Jeszcze lewe rękawice by się przydały teraz. Okej, jest dobrze, bo będziemy mogli heroiczne poskładać. No i tu już mamy lipę, także wymieniamy jeszcze raz. Otwieramy pospolitą, tu mamy gówno, ale połączone, także będzie jeszcze jedna pospolita. Z tego dropią nam takie kalesony, czy co to tam jest? Spodnie marudera, okej. I tutaj legenda teraz pada, dziękuję bardzo. I jeszcze jedna legenda, dzięki. No i mamy heroiczną skrzynkę do złożenia. Upadek youtubera. Jak zacząć z wieloma skrzynkami, a skończyć na jednej i nic z tego nie mieć? No właśnie w ten sposób. Mamy unikat. No i nawet się nie połączył w unikatową i z heroicznej gówno totalne nawet się nie połączy. Ja nie mogę, ale upadek! Ale upadek! Czyli mogę tą zbroję połączyć z tą, którą już mam, w sensie ten płaszcz, i otworzyć sobie legendarną skrzynkę, ale wtedy wyjdę tak naprawdę w najlepszym scenariuszu, wyjdę na zero, no bo otworzę legendarną skrzynkę, będę miał do wydropienia 3 legendy. Jak wydropi mi płaszcz, no to mam płaszcz i koniec. Wydropi mi amulet, to nie mam płaszcza. Wydropi mi kaptur, no to jestem w totalnej dupie, bo mam tylko jedną legendę, nie? Nie, to bez sensu w takim razie. To jak jeszcze jedną bym zdobył legendę, to wtedy jest sens, żeby to kurczę pieczone robić, ale tak to nie ma sensu. I witam na kolejnej elicie dwójce, poskramacz hydr, a następnie relog na mojego zastępcę i nieumarły krzyżowiec. On oczywiście stoi, także sobie go klikamy prawym przyciskiem myszy i dropimy z niego doskonałą czaszkę. No i król szukania herosów dzisiejszego odcinka, czyli King Vojas znalazł kolejnego, czyli King Vojas znalazł kolejnego herosa. Vapor Veneo jest w jaszczurzych korytarzach P3 sala 2, widzowie, a to oznacza, że drop może być z niego tylko jeden, czyli legenda oczywiście. I atakujemy go w 7 osób. Chyba damy auto, widzowie, chyba będzie auto grane, a może i Turka, będzie Turka, będzie Turka, bo z Turki lega dropi tako, naprawdę, bo jest aktualizacja teraz i zawsze z Turki jest legenda, także bijemy sobie Vapora i patrzcie na tą legendę, jaka teraz spada, widzicie to? Widzisz mnie? Siema, witam na dwójkach, ponieważ był Heros, to teraz dwie dwójeczki, nieumarły krzyżowiec oraz poskramacz hydr, na którego właśnie się przelogowujemy. Na mojego maga padam na expie, który padał na expie mało razy, dlatego jestem z tego dumny i dumny jestem też z tego, że w małej ilości bić poskramacza hydr właśnie w tym biciu zdobywam legendę.
Dziękuję bardzo, tak wygląda nowa legenda, pozdrawiam serdecznie. I witam was na ostatnim herosie w tym odcinku, widzowie, jest to patologia, ta zmiana, która wyszła. Nie wiem, jak zmieniając jedną rzecz można zepsuć to, że robimy moonwalk margonem, to, że jak jest taka gra z wybieraniem tych samych kart margonem w jakimś tam bodajże questie, to nawet jak wybierzecie dwie te same karty, to gra wam tego nie zalicza, widzowie. Czekamy na ludzi, jeśli chodzi o bicie karmazynowego mściciela, później ubijemy sobie dwójki i kończę, bo widzowie, no normalnie nie da się. Najgorsze w ogóle jest to, że też na WW jeden z klanowiczy exp i nie da się tam po prostu exp, bo te moby zwyczajnie znikają, także na pewno już mam potwierdzenie, na waszych światach też to jest. Classic, Kataha, Tarhuna na pewno mają też te błędy, zarówno z tym, że nie da się dwójki zaatakować, nie da się normalnie expić, nie da się chodzić po mapach, no jest ogólnie średnio i nawet F5 w niektórych przypadkach po prostu zwyczajnie nie pomaga. Widzowie, wróciłem właśnie do domu i kończę montować ten odcinek i zobaczyłem, że to bicie karmazyna oraz całe pożegnanie się po prostu zwyczajnie nie nagrało. Dlatego w ramach bonusu dorzucę na koniec opening trzech kluczyków za 75 smoczych łusek, żebyście zobaczyli, jak to wygląda, jeżeli jeszcze nikt z was ich nie otwierał. Wczoraj ludzie na streamie mnie o to poprosili, więc poszedłem za głosem ludu i sami zobaczycie, co można z tych kluczyków zdobyć, bo nagrody są naprawdę, naprawdę bardzo grube. Legendy eventowe, błoga na exp, no ogólnie naprawdę bardzo, bardzo nie warto otwierać tych kluczyków. Za chwilkę zobaczycie dlaczego. Ja tymczasem się z wami żegnam. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli taki odcinek ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, aby być na bieżąco, wbijaj na Instagrama beścior i dzisiaj około godziny 20:30 zapraszam cię na stream Kabyku. Zapraszam serdecznie porozmawiać i podrobić jakieś legendy, bo będziemy bili koloski i inne rzeczy, z których będziemy dropili bardzo, bardzo fajne przedmioty. Dużo zdrówka, do zobaczenia w kolejnym odcinku z Margonem albo do zobaczenia na streamku. Przelej przez niego wosk, by wróżby poznać sens. Przeciągnij go na swoją zbroję, aby wylosować wróżbę. Nie, no wy mnie oszukujecie, że to coś dobrego. Nie, no Andrzejkowa brączka. Wbrew pozorom nie jest to symbol nadchodzącego ślubu. Chciałaby się odbył od niego praktyki w zakresie jubilerstwa, a nawet idzie w tę stronę. Wróżba przypominająca czaszkę. Nie, no dobra, no. No i o co z tym chodzi? Ale wy jesteście 200, prawie 300 smoczych łusek. Ty, czarująca Atalia jest. A może zrobię trolla na czacie, napiszę: zapraszam na czarującą Atalię. A się spytałem wszyscy gdzie, a ja powiem karcie pod złośliwym chochlikiem. Ty, to czekajcie, napiszę na klanie, ale będzie beka, co? Atka jest, patrzcie, ale pranka robimy, widzowie. Prankuję klanowiczy tekstem piosenki. Ciekawe, kto napisze. Oglądamy streama. O ty kurwa jebana. Dobra, menele jebane, wszystkie oglądają streama. Wychodzę z tego klanu. Idę do Santa Muerte.